Skipper to samiec pingwina białobrewego i lider oddziału pingwinów. Jest on jednym z czterech protagonistów w filmie Madagaskar. Jedną z głównych postaci w filmie Madagaskar 2, postacią drugoplanową w filmie Madagaskar 3 oraz jedną z czterech postaci głównych w serialu Pingwiny z Madagaskaru i filmie o tej samej nazwie. Urodził się na Antarktydzie z Kowalskim i Rico. Tam podążał z innymi pingwinami w nieznanym kierunku, aż wyłamał się z szeregu, a za nim Rico i Kowalski. Zauważyli oni toczące się jajo, a gdy to przewróciło trójkę braci, podążali za nim. Chroniąc jajo, stoczyli swoją pierwszą walkę z lampartami morskimi na starym, pozostawionym samemu sobie statku. Uciekłszy z niego, trafił z braćmi i jajem na małą, lodową wysepkę. Na niej wykluł się szeregowy. Do zoo w Central Parku trafił wraz z trójką swoich towarzyszy, gdy wszyscy byli jeszcze młodymi. W międzyczasie ze swoimi pingwinami podróżował poza Nowy Jork, na przykład do Afryki. Król Julian często naśmiewa się z jego niskiego czoła. Jego uśmiech jest najbardziej władczy, choć bardzo nie lubi się uśmiechać. Ma niebieskie oczy. Jego czoło jest krótkie i niskie, jak na szefa przystało. Niektórzy uważają, że mógłby być baletnicą ze względu na swe delikatne stopy, ale on sam temu zaprzecza i się z tym nie zgadza. Mimo że jest prawie najmniejszy z oddziału, jest najsprawniejszy i najsilniejszy. Posiada lekką nadwagę, uważa jednak i próbuje do tego wszystkich przekonać, że to mięśnie. Gdy jedna z kobiet w odcinku Drobnym drukiem nazwała go puszystym, Skipper sam stwierdził, że jest muskularny. Jego brzuch, tak zwany bebech, podpowiada mu co dobre, co Kowalski nazywa jasnowidzącym jelitem. Zazwyczaj jest z nim zgodny, choć raz zdarzyło się, że się z nim nie zgadzał. Jest lewoskrzydłowy, leworęczny. W odcinku Byłem żywym trupem używał swojego lewego skrzydła do wykonania różnych zadań. Nie znosi marudzenia i nie roztkliwia się nad mazgajami. Silnie angażuje się w każde zadanie, a jego bujna wyobraźnia podpowiada mu wszystkie możliwe scenariusze zdarzeń. Niestety, czasem te scenariusze nie są zbyt trafne, gdyż w większości są to najgorsze możliwe. W każdym zbiegu okoliczności widzi spisek i jest przekonany, że tylko on i jego zespół są w stanie uratować sytuację. Jest jedynym członkiem drużyny, który bardzo dobrze pamięta życiową maksymę: nigdy nie wypływaj sam. W krótkometrażówce Pingwiny z Madagaskaru Misja świąteczna.
Jest odpowiedzialny za obmyślanie taktyki i wydawanie rozkazów pozostałym członkom swojego oddziału. Jego drużyna nie radzi sobie bez niego. Zawsze gdy są sami, nie wiedzą, co robić. Nikt oprócz Skippera nie umie być tam szefem. Jest bardzo nieufny w stosunku do innych zwierząt, z wyjątkiem Marlenki i Morisa. Skipper w stosunku do swojego oddziału i przyjaciółki wydry Marlenki jest surowym, aczkolwiek opiekuńczym i troskliwym pingwinem. Myśli o nich jako swojej rodzinie, a o młodego szeregowego troszczy się jak o syna. To sprawia, że w postaci szefa każdy znajdzie coś dla siebie. Mimo tego, że ma bezgraniczne zaufanie do swych żołnierzy, dowiadujemy się, że ich podgląda. Nie istnieją dla niego słowa nie dam rady i kotlet. Może dlatego, że jak Duńczykom coś nie wyjdzie, używają owego wyrazu, ale to tylko hipoteza. Ma paranoję i manię prześladowczą, co niejednokrotnie sam przyznaje. Ma tiki nerwowe, czasem jego prawe oko drży. Ma też słabe płuca. Czasami też niestety manipuluje członkami zespołu. Uważa, że w drużynie liczy się tylko siła. Potrafi wyczuć strach. Doskonale walczy. Kowalski, Szeregowy i Rico nie potrafią go pokonać ani zaskoczyć. Widać to w odcinkach Operacja Igła, Zemsta jest słodka i Fajny wózek. Dla niego każdy, kto umie przeżyć wojnę nuklearną, jest w porządku. Uważa, że broń musi być niebezpieczna. Potrafi prawie wszystko zmienić w broń, na przykład taniec, uber słodycz szeregowego, dziewczęcą delikatność i wiele innych. Jego najwięksi wrogowie to dr Bulgot, delfini geniusz zła oraz Hans Maskonur pochodzący z Danii, przez którego to Skipper jest w tym kraju wrogiem publicznym numer 1. Jedynym, z którym nie walczy, to ponury żniwiarz. Chodzi o jego przerażającą twarz. Lubi i pomaga dzieciom. Jednak raz uznał za szpiega chłopca Ronalda, który był świadkiem ataku komandosów na wózek z preclami. Nie umie przyznawać się do błędów. Zawsze próbuje udowodnić, że miał rację. Chociaż Skipper nie szanuje ssaków, Marlenka jest jego bliską przyjaciółką. Pomimo wielu kłótni i awantur, w odcinku Zemsta doktora Bulgota jest wskazówka, że Skippera, przynajmniej podświadomie, obchodzi dobrobyt króla Juliana. Uważa on go za swojego przyjaciela. W odcinku Wielki Stank pingwin załamał się myślą, że już więcej go nigdy nie zobaczy. Skipper miał związek z sokołem wędrownym o imieniu Kitka w odcinku Sokół i Kocha. Wziął ślub z drewnianą lalką w Madagaskarze 2, jednak w Pingwinach z Madagaskaru nie jest już ona widziana. W jednym odcinku mówił przez sen o romansie z Doris, lecz najprawdopodobniej był to tylko sen. W pewnym odcinku opowiedział innym pingwinom, że miał kiedyś idealny dzień i spędził go z pingwinką. Wyglądała mniej więcej tak jak on, tylko że w wersji żeńskiej. Wpadła mu w oko również Marlenka, ale nie wiedział, że to ona, bo miała wybielone futro.
Skipper zawsze pije o poranku kawę rybną. Kocha sushi, nienawidzi lukrecji i nie lubi się uśmiechać. Skipper lubi twarde poduszki. Boi się igieł. Nienawidzi hipisów, najprawdopodobniej dlatego, że ich przekonania godzą się z wyznawaną przez niego ideologią. Przez 8 lat szef ukrywał się w dżungli w Meksyku i tam nauczył się grać na gitarze. Lubi robić sobie zdjęcia i wypoczywać na leżaku z okularami słonecznymi i lodami. Posiada niezwykły talent aktorski. Gdy w odcinku Pantalon Kowalski pokazywał zdjęcia Skippera z jego innymi alter ego, możliwe, że pingwin był utalentowanym aktorem piosenkarzem albo przebierał się incognito podczas misji. W jednym z odcinków topił się w ściekach, choć jest ptakiem morskim. Na plakacie promującym Madagaskar Skipper został nazwany jako Joe Penguin. Jeden z jego pseudonimów, Lincoln Douglas, jest nawiązaniem do dwóch polityków, Abrahama Lincolna oraz Stephena Douglasa. W polskiej wersji bohaterowie bardzo rzadko zwracają się do niego po imieniu. Same pingwiny tytułują go szef. Po imieniu do szefa zwracała się Marlenka w odcinku Zemsta jest słodka oraz Morris w odcinku Dzień Króla Juliana. Jest jedynym pingwinem, który ma tego samego aktora podkładającego głos przez całą trylogię Madagaskaru. A jeżeli udało Ci się dotrwać do końca materiału, to zostaw komentarz o treści Skipper.
It's not for me to say you love. It's not for me to say you love.
Go with the butters, boo, you know how we do.
It's